Moi drodzy, witam Was po raz kolejny na kanale Po Chłopsku. Jakiś czas temu pokazywałem Wam, jak, jak zrobić taki domowy, prawdziwy zacier na żur. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak z niego ugotować taki prawdziwy, wiejski, syty żur. Słuchajcie, moi drodzy, żur to nie ma być lurowata zupka na wodzie, tylko żur ma być potrawą sytą, którą sobie pojecie, która ma dawać, która ma, da, ma wam dać energię, siłę <laughs> i tak dalej, a nie, a nie żebyście, nie wiem, chlipnęli jakieś tam lurki kwaśne i tyle. Moi drodzy, co nam będzie potrzebne? Ja tutaj mam kilka kawałków białej kiełbasy pokrojone o takie, na takie większe kawałki. Kilka kawałków zwykłej kiełbasy, takiej, takiej o, zwyczajnej jakiejś. Chodzi o to, że i tutaj Was uczulę, nie kupujcie kiełbasy takiej e, najtańszej, jakiegoś takiego najtańszego badziewia. Moi drodzy, będziemy to jedli, prawda? Starajcie się kupić jakąś taką w miarę, nie na, nie na jakąś najdroższą, ale taką, taką smaczną przede wszystkim. O, o to chodzi. E, będzie nam potrzebne dwie łyżeczki majeranku. Żur bardzo lubi majeranek. Tutaj mam pokrojoną w grubą kostkę jedną dużą marchewkę, jedna duża mm, pietruszka, kawałek selera, duża cebula pokrojona w takie o grube piórka, namoczonych kilka e, suszonych grzybów. Grzybów nie za dużo, moi drodzy, ponieważ grzyby powodują to, że Wam ten żur bardzo ściemnieje, jeżeli dacie ich za dużo, e, a, a to nie ma być zupa grzybowa, prawda? Mm, mam tu trochę jakieś wędzonki, e, która nam będzie potrzebna oczywiście do skwarków, no bo przecież żur bez skwarków, no to, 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 to nie żur, moi drodzy. No, trochę smalcu. E, Jak widzicie, mam tutaj jeszcze dwie kostki rosołowe. Tak, moi drodzy, używam kostek rosołowych, nie tak jak te wszystkie gwiazdy gotujące wielkie, które tylko sól i pieprz i nic poza tym. Nieprawda, bo taka gwiazda gotuje Wam rosołek, a potem używając tylko samej soli, rosołek wychodzi piękny, żółciutki. No to ja się pytam, od czego on jest taki żółty. Nie będę ukrywał, ja używam przypraw typu kostki rosołowe, typu wegeta i tak dalej. Dobra, moi drodzy, zaczynamy gotowanie w takim razie. Zatem, moi drodzy, zaczynamy gotowanie. Tutaj w garnku mam chyba jakieś około dwóch litrów wody. Wrzuciłem tam tą marchewkę, dwie kostki rosołowe, tą pietruszkę i, i, i e, <laughs> powiedzcie mi, co ja tam jeszcze wrzuciłem. No, zaciąłem się. E, I selera oczywiście. Do tego dorzucam do takie dwa kawałeczki um, odciętej skóry z boczku, takiej wędzonej. Chodzi o to, żeby to fajnie wszystko taką, taką wędzonką nam przeszło. A na patelni obok rozpuszczam sobie smalec. Tego smalcu też może nie za dużo, ponieważ jeszcze kiełbasa, którą tutaj zaraz będziemy na nim podsmażać, też ma w sobie dużo tłuszczu i, i ten tłuszcz z tej kiełbasy się wytopi, a to też nie chodzi o to, żebyśmy sam tłuszcz jedli, prawda?
Moi drodzy, na tym smalcu, podkreślam na smalcu, nie na oleju, podsmażamy sobie tą białą, białą kiełbaskę na taki, na taki, jak widzicie, złoty, złoty fajny kolorek. Tak żeby ona nam tak ładnie się tutaj przyrumieniła z każdej strony. I jak będzie gotowa, taka podsmażona, to przerzucimy ją do naszego garnka, w którym będziemy tam gotować ją, będziemy ją razem gotowali z naszymi, z naszymi warzywami. Także pomalutku tutaj na dość mocnym ogniu. Oko trochę nawet pryszczy, oczywiście. Wiadomo, że w tych kiełbasach niestety, ale jest bardzo duża ilość wody poza wszystkimi innymi, że tak powiem, dodatkami. Moi drodzy, gdy do garnka wrzuciliśmy sobie już naszą podsmażoną białą kiełbaskę, nie zdejmujemy patelni i na ten tłuszcz wrzucamy naszą pokrojoną w kostkę, naszą zwyczajną kiełbaskę i również ją dobrze wysmażamy. Wysmażamy ją do momentu, aż wytopi się z niej cały ten tłuszcz, to wszystko. Zostanie nam same takie, samo takie mięsko. Yy, I potem tutaj mam takie sitko moje, o takie do frytek, zawsze sobie wrzucam na niego i, i odcedzam to wszystko z tłuszczu po prostu, żeby, żeby, no żeby to nie, nie ociekało nam wszystko, wszystko tłuszczem, tylko, tylko, tylko było jakieś takie, sami rozumiecie. No, moi drodzy, kiełbaska nam ładnie dochodzi na złoty taki rumiany kolorek. Tutaj w międzyczasie zaraz się nam woda zagotuje. Na razie tej kiełbasy nie będziemy dodawać do żuru. Na razie tutaj w tym żurze pomalutku się będziemy gotowali tą białą kiełbasę, te warzywa nasze. One będą swój aromat fajnie oddawały, oddawały do tego, do tego wywaru. Tą kiełbaskę dodamy sobie dopiero, dopiero na końcu. Przepraszam Was najmocniej, poszedłem kroić, kroić boczek na skwarki, a zapomniałem sobie dać pauzy. Wybaczcie, że tak nagrywam dziwnie, ale po prostu nie ma mi kto przytrzymać telefonu, kręcę to z ręki. E, cebulę sobie przysmażamy, o, jak już jest taka fajna rumiana, tutaj gdzieniegdzie nam wychodzi, to odsączamy ją z tłuszczu, tak samo jak tamtą kiełbaskę i dodajemy ją do naszego wywaru, który widzę właśnie się zaczął gotować, więc skręcamy, skręcamy ten ogień na taki naprawdę malutki, żeby to sobie tak fajnie bulgotało tylko. To nie ma się, to nie ma nam wyskakiwać z garnka, tylko ma sobie tak pomalutku ten aromat, te warzywa mają sobie oddawać. Dlaczego e, wrzuciłem tutaj pokrojoną marchewkę, a nie, a nie kroiłem pietruszki? E, Z prostego powodu, moi drodzy. E, Lubię aromat pietruszki w potrawach, ale nie lubię jej jeść po ugotowaniu, dlatego potem jak już jest miękka, wtedy ją wyciągam po prostu i, i wyrzucam.
Moi drodzy, w międzyczasie, gdy już odsączyliśmy sobie z tłuszczu naszą cebulę i tą podsmażoną kiełbaskę, wrzucamy ją tak samo do garnka i teraz wszystko razem pomalutku, pomalutku sobie gotujemy. W międzyczasie sobie tutaj wrzuciłem patelnię, na której pokroiłem w dość takie grube o kostkę boczek wędzony. Z tego boczku będą skwarki, potem do omaszczenia naszego żuru. W międzyczasie jajka sobie dochodzą. Ten wywar gotujemy do momentu, aż marchewka, pietruszka w środku będą po prostu, będą po prostu miękkie. Skwarki się nam pomalutku będą tutaj wysmażały na, na oddzielnej patelence. Moi drodzy, teraz jest to moment, kiedy pasowałoby skosztować tego naszego wywaru. Jeżeli jest mało słony, należy go dosolić według waszego uznania. Hmm. Ten mi wyszedł fajny. Na co was uczulę jeszcze? Starajcie się to dosalać w ten sposób, żeby on był lekko niedosolony. Już wam powiem dlaczego. Że ta biała kiełbasa, ta kiełbasa, którą podsmażaliśmy, to wszystko ma w sobie już sól i one tą sól potem będą do tego wywaru jeszcze oddawać. Także jeżeli teraz sobie zrobicie taki ten żur, że tak powiem, mocno posolony, to jutro na drugi dzień możecie mieć problem, żeby go zjeść. Po prostu będzie przesolony i będziecie musieli dolewać wody. Zobaczcie, moi drodzy, skwareczki chrupiące, rumiane, dobrze wysmażone. Na koniec z tymi skwarkami będziemy, będziemy, omaścimy sobie już na talerzu nasz, nasz pyszny wiejski żur. Moi drodzy, w międzyczasie ściągamy sobie naszą ściereczkę z naszego zacieru na żur. A bierzemy tutaj łyżkę, trzeba go porządnie teraz zamieszać. Moi drodzy, oto dlaczego, dlaczego yy, nie dodałem do tego żuru ani liścia laurowego, yy, ani ziela angielskiego, z tego względu, że dodawałem go do tego zacieru, do tego zakwasu żurowego yy, w momencie, gdy zacząłem go przygotowywać. Jak go zrobić, macie w moim poprzednim filmiku, także możecie sobie, możecie sobie yy, zobaczyć. Zobaczcie w międzyczasie, jak pięknie nam tutaj fajnie to wszystko dochodzi, cały ten, cały ten wywar na nasz żur. Moi drodzy, jak widzicie, ja gotuję bardziej na oko. Ja tutaj nie podaję Wam jakichś tam, że tak powiem, ilościach w gramach, mililitrach, miligramach i tak dalej. U mnie są łyżki, garście, szklanki i tak, i tak dalej. Macie smak, wiecie, jak sobie doprawić. Także, także u mnie moje gotowanie jest po prostu takie, no po chłopsku, no <laughs> jak, jak inaczej powiedzieć.
Moi drodzy, e, marchewka nam już doszła na mięciutko. W międzyczasie wybrałem sobie pietruszkę i selera. No jeżeli lubicie, to nie musicie go wybierać oczywiście, to jest wasz wybór. Zasada w kuchni jest jedna, jeżeli czegoś nie lubicie, to nie dodawajcie tego do waszych potraw. Jedzenie ma być przyjemnością, a nie karą. Mam tutaj słoik mojego zacieru na żur, po czym przelewamy cały do naszego garnka. Ja przelewam w ciemno cały litr, z tego względu, że mój słoik akurat stał pięć dni. Po pięciu dniach już mam sprawdzone, że na, te, na, na taką ilość jest akurat wystarczający. Pamiętajcie o jednej rzeczy, że ten zacier na żur z każdym dniem będzie się robił coraz bardziej kwaśny. Chodzi o to, że jak on Wam poleży na przykład, zanim go tam przyrządzicie, zanim gotujecie z niego żur, postoi Wam na przykład siedem, osiem, dziewięć dni, dajmy na to, to może być zakwaśnie, więc najpierw wlejcie sobie wtedy połowę takiego słoika, poczekajcie, aż się zagotuje, skosztujcie. Jeżeli mało kwaśny, to dolejcie po prostu. Chodzi o to, żeby żur też nie był, nie był zakwaśny. To wszystko ma być, no ten smak ma być taki stonowany, prawda? Moi drodzy, <clears throat> żurek się nam właśnie zagotował, a zrobiła się, widzicie, o, tutaj na nim taka pianka. To jest normalne, to jest piana z mąki, e, ponieważ, ponieważ on jest zrobiony z mąki żytniej. Żurek nam fajnie zgęstniał. O, i teraz takiego delikatnego bulgotania, jak tutaj widzicie, dajcie mu tak jeszcze z pięć minut, żeby on sobie w ten sposób pobulgotał, żeby się dobrze ten zacier na żur, ta mąka, żeby się to wszystko tak dobrze przegotowało razem. O, leciutko go tak pomieszajcie, żeby wam nie wykipiał, bo będzie miał tendencję do kipienia. Dajcie mu chwilkę, z pięć minutek i, i żur będziecie mieli gotowy. No i moi drodzy, żur mamy gotowy. Jak widzicie, kiełbasa, boczek, jajka ugotowane na twardo. Ten żur to nie jest lurowata zupka, uwierzcie mi, to jest, to jest danie naprawdę niesamowicie, niesamowicie pożywne, idealne na, idealne na, na, na teraz, na jesień, na zimę, kiedy wracacie, nie wiem, często po pracy przy, przy, przemarznięci, przemoczeni, zziębnięci, miska takiego, takiego chłopskiego, swojskiego żuru naprawdę, uwierzcie mi, postawi Was na nogi. Mam nadzieję, że jeżeli ugotujecie żur z mojego przepisu, będzie Wam smakował. No i cóż, no, proszę o łapkę w górę i, <laughs> i do zobaczenia, do zobaczenia, kto wie, w następnym odcinku. Dziękuję za uwagę.